Witam na moim kanale. Dzisiaj kolejny film z serii Okiem na makietę. Na dzisiejszym filmie chciałem zaprezentować model czołgu typu Rosomak. Jest to model, który jakiś czas temu pojawił się w mojej kolekcji i jest to model firmy ROBO. Także zapraszam do oglądania filmu, na którym pokażę, jak prezentuje się ten model na mojej makiecie. Tak, aktualnie jestem tutaj na stronie firmy ROBO Modele i tutaj próbowałem znaleźć na stronie właśnie model czołgu typu Rosomak i niestety z tego co widzę, model ten oficjalnie na stronie oficjalnie na stronie tego modelu nie ma. Są to rodzaje wagonów, samochody ciężarowe, towarowe, jakieś części do modeli. Natomiast modelu właśnie czołgu Rosomak nie ma. Ja ten model kupiłem na giełdzie w Sosnowcu bezpośrednio ze stoiska, na którym wystawiała się właśnie firma ROBO. Myślałem, że oni też mają to w takiej wersji też oficjalnie na sklepie, natomiast widzę, że nie ma. Także jeżeli ktoś by chciał ten model kupić, no niestety musi się pewnie udać gdzieś tam na, na giełdę, albo napisać gdzieś tam maila, albo zadzwonić do firmy i spytać się, czy mają jakąś możliwość sprzedania tego poza, poza sklepem. Mówię oczywiście o, o takim czołgu, który tak się w ten sposób prezentuje. Znalazłem tu takie zdjęcie pokazujące właśnie prawdziwy, prawdziwy ten czołg. To jest taki czołg na kołach z taką małą tutaj wieżyczką na górze, no i taki specyficzny, specyficzny, specyficzną ma taką budowę. No i teraz zapraszam do dalszej części filmu, gdzie pokażę, jak ten model wygląda u mnie na makiecie. Aktualnie w kadrze widać opakowanie z modelem opancerzonego bojowego pojazdu typu Rosomak. To jest model firmy ROBO. Jest to w takim opakowaniu bez żadnego rysunku, bez oznaczeń, ponieważ, tak jak powiedziałem wcześniej, firma ROBO oficjalnie tego nie ma na sklepie, a model kupiłem na stoisku w, na, targ, na giełdzie w Sosnowcu. No i teraz chciałem pokazać, jak ten model się tu prezentuje. Spróbuję tu rozpakować.
Tak, to jest właśnie ten model. Tak się prezentuje właśnie Rosomak w wydaniu firmy ROBO. Może teraz pokażę bliżej. Model solidny. Czuć jego tutaj w ręku. Mamy tutaj oznaczenie. Widać, że to jest oznaczenie wojskowe. Tutaj mamy bok modelu. No i z drugiej strony tak się prezentuje. O, coś odskoczyło. No tak, te modele plastikowe są bardzo wrażliwe na takie rzeczy. Zaraz postaram się zobaczyć, co to odpadło i zaraz z powrotem pokażę, jak ten model się prezentuje. Tak, udało się zreanimować lusterka od strony prawej modelu. Tak delikatne to są elementy, szczególnie te wystające, że niestety przez przypadek zahaczyłem i no, uszkodziłem jedny, jednym słowem. Na szczęście udało się naprawić, znaczy przykleiłem po prostu ten element z powrotem. Także trzyma się, mam nadzieję, że będzie już w porządku wszystko. No i teraz y, chciałem pokazać, y, o przepraszam, chciałem pokazać y, dodatkowo właśnie przy prezentacji tego modelu, chciałem pokazać, y, jaki już y, zestaw wojskowy udało mi się właśnie zgromadzić y, do tego, aby stworzyć taki eszelon na na makietę, aby właśnie zrobić taki film osobny z przejazdu takiego eszelona po, po mojej makiecie. No i teraz zapraszam do części filmu, gdzie pokażę, jakie modele mam aktualnie w swojej kolekcji. Mówię tu o modelach wojskowych. Także zapraszam do dalszej części filmu. Tak, aktualnie w kadrze są modele wojskowe, jakie do tej pory udało mi się zgromadzić w, na platformach dwóch, które mam. <clears throat> Mam tak dwa samochody wojskowe Star, to już ten z tą nową budą. Tutaj mamy Star sześć sześć sześć, sześć sześć zero, tak zwana pszczółka. To jest właśnie też firmy ROBO ten model. Tutaj mamy też wojskowy samochód, nie wiem, to jest chyba Jelcz z tego co kojarzę, nowy. I tu mam na pace jakieś zbiorniki, tylko nie wiem, z czego to zbiorniki są, czy to są z wodą, czy to są z benzyną, ciężko powiedzieć. Jest to model, który kupiłem gdzieś tam na giełdzie od modelarza z Wrocławia. Nie jest to jakiś seryjnie produkowany model. No i ten ostatni, który właśnie dzisiaj Wam prezentuję, czyli model Rosomaka, bojowego pojazdu. No i tutaj poniżej mam czołgi, które też udało mi się gdzieś tam zakupić. Tutaj gotowy, zrobiony z takiego jednolitego tworzywa. Nie wiem, czy to było druk trzy D. Dosyć, dosyć solidny, ciężki model. A tutaj modele, które były do sklejenia. I to były modele, to są trzy modele, które sam sklejałem. To są, to jest jakiś model chyba yy, wozu, który służył do yy, rozminowania pól, chyba z tego co pamiętam. Yy, ale mogę się mylić, tak mi się wydaje chyba. On jest na bazie właśnie yy, tutaj czołgu T pięćdziesiąt pięć chyba. No i tutaj właśnie mamy ten czołg T pięćdziesiąt pięć i czołg T osiemdziesiąt, tak mi się wydaje, chociaż T pięćdziesiąt pięć A chyba. Nie, ten był T sześćdziesiąt dwa, przepraszam, a ten jest T pięćdziesiąt pięć A.
A ten jest T sześćdziesiąt dwa. To są modele, które były gotowe, takie zestawy do sklejenia. Wygląda to, wygląda to w ten sposób, zaraz Wam pokażę. To jest coś takiego. I to jest właśnie ten pierwszy tutaj z tych modeli. Następnie jest model, o przepraszam, model czołgu właśnie T sześćdziesiąt dwa A. I to jest ten model właśnie ten, który tutaj stoi. I model czołgu T pięćdziesiąt pięć A. I to wygląda w ten sposób, coś takiego. Także to taki mój właśnie zestaw, który planuję wykorzystać właśnie do stworzenia takiego eszelonu. Mam jeszcze inne modele zakupione, innych czołgów, które też planuję gdzieś tam skleić. I jakiś, za jakiś czas właśnie pojawią się też w mojej kolekcji i później chcę właśnie stworzyć taki, taki zestaw do tego, aby później można było na makiecie poja-, pokazać właśnie przejazd takiego eszelona. Także tym kadrem dzisiaj zakończę dzisiejszy film. Zapraszam na inne filmy na moim kanale, a dzisiaj z Wami się żegnam. Cześć.